Jak dobrze być barankiem i bardzo ciemnym rankiem wybiegać na polankę i śpiewać sobie tak.
Jestem hardcorem. <laughs> I cyk, jest piąta. I poćwiczyłem leciutko, porozciągałem się. Dlaczego tak wcześnie dzisiaj wstaję? Bo mam na 6:30 do pracy, a wiecie, standardowo wiem, że jak nie zrobię czegoś przed pracą, to po pracy tym bardziej nie będzie mi się chciało tego zrobić. Dlatego wstaję wcześniej, żeby się wyrobić z właśnie ćwiczeniem rano, 10 minut medytacji, 15 minut rozwoju i 15 minut angielskiego. Teraz to zwiększyłem, bo wcześniej było 5 minut, potem było 10 minut angielskiego, teraz już mam 15-20 minut, a i tak się staram w ciągu dnia jeszcze słuchać różnych podcastów czy konwersacji po angielsku, tak więc 2 godziny dziennie staram się uczyć.
B, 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 kopytka niosą mnie. B, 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 tak bardzo żyć się chce.
Tak wam kiedyś mówiłem, wszystkie posiłki przygotowuję sobie w pracy. W domu w ogóle nie tykam się jedzenia, najwyżej sobie coś gotuję. Dzięki temu naprawdę oszczędzam mnóstwo czasu na, wiecie, przygotowanie posiłków. Właśnie wcinam posiłek, który przygotowałem sobie na przerwie wcześniejszej, żeby teraz szybko zjeść i idę porozmawiać z szefową. Ogólnie, że chcę odejść z pracy. Choć naprawdę, naprawdę to jest fajna praca, ale chcę odejść. Chcę robić to, co lubię, to, co kocham. A ta praca nie jest tym, co kocham. I wracam do Polski, będę robił tylko to, co kocham, to, co lubię. O Jezu, ale się jaram. Cyk, jestem już w domu, jest godzina 20, 19:16. No ale długo nie będę w domu, bo dzisiaj w nocy pracuję też, więc 22 coś 20 wychodzę z domu, wrócimy pewnie, nie wiem, koło pierwszej, nie mam pojęcia. I co, szybko teraz robię vloga. A co jest w ogóle śmieszne, tego vloga zmontowałem dzisiaj w pracy, w trasie i na przerwie obiadowej, gdzie miałem internet, go przesłałem na YouTube'a. Teraz tylko zrobię miniaturkę i go dodam. Potem będę montował tego vloga, a czy trochę jeszcze nagram, coś wam jeszcze powiem i będę to nagrywał i montował. I w ogóle dzisiaj się wiele wydarzyło ciekawych rzeczy, ale to o tym wam zaraz powiem.
20:08, vlog dodany, troszkę mi dłużej zaszło, bo jeszcze rozmawiałem z tatą, ale jestem z siebie mega dumny, patrzcie, to jest 32 vlog. Kurczę, naprawdę, to jestem naprawdę z siebie dumny. No dobra, teraz co się dzisiaj takiego wydarzyło ciekawego, bo się wydarzyło wiele rzeczy. Po pierwsze, dokończyłem vloga, którego właśnie wstawiłem. Dzisiaj tak naprawdę w pracy, w trasie, jak jechaliśmy po prostu na dostawę, to ja w międzyczasie sobie montowałem vloga. I z tego jestem mega dumny. Druga sprawa, w czasie kiedy jechaliśmy na kolejną robotę, to ja sobie obierałem jajka, ogólnie przygotowywałem sobie jedzenie, żeby na przerwie już zjeść, a nie przygotowywać, więc na pierwszej przerwie zjadłem i przygotowałem sobie jedzenie już na obiad, żeby w trakcie obiadu montować znowu vloga. Wiem, to jest może chore, że ja tak oszczędzam czas na wszystkim, ja w domu w ogóle nie jem, bo nie mam na to czasu, po prostu oszczędzam czas i jem tylko w pracy, posiłki przygotowuję tylko w pracy. Nie robię tak, że wiecie, przygotowuję sobie w pudełeczkach, nie, kupuję i wszystko leży w pracy i w pracy to po prostu staram się zrobić na bieżąco i jeść. Więc jestem z tego ogólnie mega zadowolony. Druga sprawa, no wiecie, standardowo jak to w cateringu, no dzisiaj też sobie myłem naczynia. No i tak wiecie, myję te naczynia i rozmyślam nad swoim życiem, a jak ja już rozkminiam nad swoim życiem, to już jest grubo, nie? No i myślę, Paweł, co ty robisz? Co ty robisz ze swoim życiem? Ja wiem, że ty musisz pieniądze odłożyć na rok życia, bo taki był plan, żeby zarobić pieniądze i przez rok w Polsce już po prostu nie pracować, tylko realizować tylko swoje pasje i realizować się w tym, co naprawdę chcesz robić. No a drugim powodem było to, że chciałem spróbować takiej ciężkiej pracy, takiej typowo charówy i po prostu spróbować, czy wtedy przy takiej ciężkiej pracy jest ochota i chęci, żeby się jeszcze rozwijać, tę książkę, uczyć angielskiego itp., albo w sumie jak zrobić, żeby mieć te chęci. To był taki drugi cel. No i tak mi coś do łba strzeliło, że a dzisiaj sobie pójdę do szefowej i powiem, że szefowa, kończymy współpracę. Jestem, znaczy tak naprawdę to ja wszystkim mówiłem, że jestem do końca grudnia, a szefowej dopiero powiedziałem dzisiaj o tym, więc to taki trochę śmieszek, bo ja wiedziałem już o tym wcześniej, że chcę pracować do końca roku i tyle. <laughs> Chociaż nie, wróć, przepraszam, bo bym skłamał prawie. Szefowa wiedziała, że do grudnia wstępnie, bo taki był warunek, że mnie puściła na miesiąc do Polski, gdzie poszedłem wtedy na pielgrzymkę i pojechałem na wakacje do Turcji, ale do grudnia muszę być. Tylko nie wiedziała szefowa co dalej, czy po grudniu zostaję, czy wracam do Polski. Tak było naprawdę. No i co wam jeszcze mogę powiedzieć ciekawego? No jest mi ciężko, strasznie psychicznie się tu męczę ogólnie w tej pracy. <clears throat> Nawet nie fizycznie, tylko psychicznie, bo to wiecie tak, jakbyście zamknęli rekina w akwarium, no. Po prostu czuję, że marnuję swój potencjał. Mógłbym wiele, ale nie robię tego. Znaczy robię, ale może robię 10% moich możliwości, albo tego, na ile mnie stać i ile chcę pokazać, ile chcę z siebie dać. No ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. W końcu łatwe decyzje, trudne życie. Trudne decyzje, łatwe życie. No i druga sprawa, która mnie mega motywuje, to rób to, co musisz robić, aż będziesz mógł robić to, co chcesz.
Dobra, pora się zabrać w końcu do roboty. YouTube playlistę trzeba stworzyć, bo robi się lekki chaos i to jest jedyne zadanie na dzisiaj i wychodzę do pracy. I cyk, jestem po pracy, jest za 21. Mam jeszcze troszkę siły, więc zmontuję teraz tego vloga. Ogólnie jestem mega zadowolony z tego dnia, naprawdę, bo jestem 20 godzin na nogach i czuję się naprawdę dobrze. Praca była całkiem w porządku, nawet zarobiłem chipsy i kanapkę, ale kanapkę już zjadłem, bo była z jajem i z majonezem, no to myślę, no zjem, no przynajmniej śniadanie nie będę musiał jeść, nie? Wiecie, oszczędzam czas. A teraz zabieram się za montaż tego vloga i idę spać i jutro, myślę, wstajemy na czas, także szczałeczka. Jeśli ten materiał Ci się podobał, proszę zostaw łapkę w górę, a jakikolwiek komentarz da mi to znak, że podoba Ci się to, co robię. A jeśli chcesz śledzić moją drogę do wymarzonego życia, to zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco. Pozdrawiam, szczałeczka, lecimy!